Kibicowaliśmy cały czas tym słynnym zaśpiewem zielonogórskim Zielona Góra sia la la la, który już wrósł jakby w to, w to miasto. Natomiast ja sądzę, że to się nie powinno identyfikować tylko z kibicami Falubazu.
Wyjazdy? Wyjazdy finansujemy sami, wiadomo. Bilet w tą i z powrotem i wszystko. Kolega da jeść, kolega da pić, jak to się mówi. A jeżeli chodzi o wydanie płyty, no to wszystko sponsorzy, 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 jeszcze raz sponsorzy.
Lubuskie dlatego, że tutaj osiedliśmy, zaczęło się od Żar, później Żary jakby sta, straciły ten rozpęd bardzo mocny, który na początku w Żarach był w stosunku do przystanku Woodstock i to jest bardzo ważne, co teraz mówię, i osiedliliśmy się w Kostrzynie. I teraz proszę ten żar mieć w sobie przez cały czas, mówię tutaj do, też do Kostrzyna.
Te biurka się ciągną aż hen po Zasypiam w szufladzie dokładnie wskazane!
Na S P nowością będzie wielki projekt Muzeum Powstania Warszawskiego. Bardzo ważny projekt, bardzo ważny i w kontekście miejsca, gdzie jest Kostrzyn, i w kontekście publiczności, która nas przyjeżdża z Niemiec. Na tym, w tym projekcie między innymi też weźmie udział L U K.
Pojawiły się takie dosyć nieprzyjemne głosy na, na, na forum zielonogórskim medialnym i w artykułach, i w komentarzach czytelników, że pojechali kibice Falubazu, że, że zagłuszaliśmy swoim krzykiem jurorów, że nie daliśmy dojść do głosu ani Hubertowi Urbańskiemu, ani Alicji Węgorzewskiej. Natomiast gdyby byli tam na miejscu, gdyby byli w tym programie i widzieli, co się dzieje, zdaliby sobie sprawę z tego, że ci ludzie jeszcze nas Że tak brzydko powiem, podpuszczali i, i prowokowali do tego, żebyśmy jeszcze głośniej krzyczeli i bardzo im się to podobało, dlatego że to jest show. To jest show, który ma włączyć w siebie jakby reakcję publiczności i to było wręcz wymagane. Osoby, które tam organizowały cały, cały ten występ, opiekowały się nami w studiu, mówiły, że jeszcze w życiu nie widziały tak żywiołowego zachowania i właśnie o to im chodziło, żeby to była reakcja taka, jak jest na koncercie, jak jest na imprezie, żeby było widać, że ludzie, którzy przyjechali wspierać własny zespół, naprawdę tam są po to, żeby, żeby ich motywować i żeby ich dopingować do dalszego działania, żeby dać wyraz temu, że ich wspierają i wierzą w nich w kolejnych edycjach.
Ale tak, ale tu mamy.
Warty, tylko pytanie, czy ważny? Ważny to jest.
Ważne? A to, to jeszcze nam to dała.
Tak. Nie, nie, ja mam to i to wystarczy.
To, to.
Komu dzisiaj kibicujecie?
W Zielonej Górze oczywiście.
Po prostu zadzwoniliśmy do radia Zielona Góra i po prostu dostaliśmy takie zaproszenie. Więc jesteśmy dzisiaj, wybieramy się na wspaniałe, mi się wydaje, imprezę. Pokibicujemy troszeczkę pani Urszuli, naszemu zespołowi. Chyba głośno, chyba głośno będzie, proszę słuchać.
Pozazdrościć.
To wszystko w porządku?
Tak, tak.
Tak? No to super.
Miłej podróży.
Dziękujemy pięknie. Słuchajcie, chodźcie!
Don't worry about me, my friend. I've just found my God bless land.
Majki do nas podszedł, Majki jest osobą, która się zajmuje tam rozgrzewaniem publiczności przed całym występem na żywo, żeby to wyglądało naprawdę jak wielka impreza, żeby wszyscy byli naładowani taką bardzo pozytywną energią i od pierwszej piosenki tam zaczęli skakać, krzyczeć i tak dalej. Majki powiedział, że w życiu nie widział tak żywiołowej publiczności, że właśnie o to im chodziło, że, że chodziło im o to, żeby wszyscy się tam przekrzykiwali, żeby było widać, że jest to koncert, że jest to, że jest to świetna zabawa, a nie tylko jakiś suchy program, w którym występują ludzie i po prostu śpiewają.
Kombinat pracuje, oddycha, płynuje. Kombinat oddycha, ja jestem komórką. Nie mylę się, nie mylę się, to tylko wiem, wiem, wiem. Kombinat pulsuje, nikt nie wie, że żyje.
To są sytuacje już tak wypracowane, że szukać nowych miejsc to nie jest tak hop siup. To jest dobrze, że tutaj jesteśmy i taka umowa na cztery lata yy, wiąże, tak.
Wiąże. I nie oddamy.
Nie, ale to też nam mówi, że, że, że już się nie cofamy w sytuacjach, które wcześniej ustalamy. Ten festiwal się rozwija, ten festiwal nie stanął nigdy w miejscu, nigdy. On się raz nie odbył, ponieważ ciśnienie mieszkańców Lęborka było takie, że po prostu sobie odpuściliśmy. Ale jak zauważycie, to on idzie tylko do przodu. Tu są cały czas pomysły, co jeszcze tutaj zrobić więcej.
To porozumienie także mówi o tym, że wspieramy się nawzajem informacją o nas. Logo Lubuskie Warty Zachodu, które jest za mną, już widnieje od zeszłego roku na naszej stronie internetowej, a także na wszystkich drukach, które wychodzą z fundacji, na wszystkich informatorach. Rozpoczęliśmy już kampanię informacyjną, zamawiania takiej kampanii informacyjnej w mediach europejskich, jeżeli chodzi o przystanek Woodstock. W związku z tym tam też to logo Lubuskie Warty Zachodu pokazuje się. I myślę, że to jest takie konkretne wsparcie, które wynika z tej umowy, wzajemne wspieranie się w projektach.
Racją jest to, że właśnie spotkania, spotkania ludzi, którzy kochają to, co robią, którzy chcą się przyczynić do tego, żeby to cały czas szło do przodu. Efektem te, te, takich spotkań są kolejne utwory, kolejne pomysły, kolejne wyjazdy, tripy, jak w przypadku właśnie wyjazdu Kabana i mojego do U K, do Gila, do Rossa. Efektem spotkania w Anglii jest bardzo dobra produkcja Gila. Będzie to wspólny numer na kolejną płytę. Przywieźliśmy go ze sobą tutaj, właśnie siedzimy w studiu i, i nagrywamy ten utwór.
Tripy, podróże, wypady. Tripy, podróże małe i duże, trasy, zawody, koncert, czy czasy zapnij pasy, leć płyń, pędź. Zwiedzaj, odwiedzaj mi chęć, zamiast marudzić siedząc na dupie cały dzień. Autostradą, koleją, w każdy świata rejon, fruj. Wyjeżdżasz, poznaj, poznałeś, wracasz nabytą wiedzą znów. Urok kilometrów, mil, metrów, stóp, swobodnie czuj się, nie stój w miejscu jak słup.
Podeszła do nas cała grupa, przywitali się, serdecznie nam podziękowali. E, Tam były łzy niemalże wzruszenia w oczach, był, był śmiech, były, były jakieś tam e, przytulaki, że tak powiem, i, i słowa wdzięczności za to, że ktoś jednak zorganizował coś takiego, że jest to kontynuowane, bo dla nich to jest ogromne wsparcie, ogromna siła. No wiadomo, jak to jest, każdy potrzebuje jakiegoś słowa wsparcia i, i, i widocznego dowodu na to, że ktoś ich dopinguje, ktoś ich wspiera, ktoś w nich wierzy.
Śpiew podczas programu, także jak i w autobusie, jest jak najbardziej wskazany. Zielona Góra.
Dbajcie o to, że cała Polska y, mówi o was i mówi o tym miejscu.
Everything I know, everything I said, every tear I torn, I thought.